Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Cyfer, dzisiaj gramy w Minecraft UHC, ale craftingi są losowe. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Dobra, słuchajcie, że tak powiem, rozpoczynamy rozgryweczkę w tym momencie. Ja sobie tylko mikrofon jeszcze poprawię. Dzień dobry, z tej strony Cyfer. Ja już sobie, słuchajcie, odpalam mój Fortnite normalnie tutaj pad, tylko na razie graczy wszystkich wyteleportujemy. To, co tu widzicie, to generalnie niedziałająca półpłytka, bo była wciśnięta, ale jest to sobie, słuchajcie, taki jumpadzik u nas. I teraz patrzcie, normalnie, człowieku, teraz Superman jestem, nie? I lecę sobie i tak fajnie se to wszystko działa. I co chciałem powiedzieć, moi drodzy, żebyście zostawili łapencję w górę i subencję normalnie, jeśli materialik wam się spodoba, bo gramy dzisiaj niebagatelę, bardzo dawny tryb, słuchajcie, czyli w tryb po prostu Minecraft UHC, ale craftingi są losowe. No i póki co to mamy też lagi, więc trzeba uważać na siebie. Aczkolwiek za chwilę wszystko powinno wrócić do normy, ponieważ teraz wszyscy zaczęli ładować świat, więc no, więc łapa w górę, sub, kurde, i zaraz, człowieku, normalnie se pogadamy. No i co ja wam tutaj jeszcze mam powiedzieć, moje drogie widzowie, kurde. Mamy tutaj sobie takie różne craftingi losowe. Na przykład teraz, człowieku, Smooth Stairsy dostałem. Fajna rzecz, naprawdę. Polecam bardzo serdecznie. I co bym ci jeszcze powiedział, widz? Generalnie sprawa jest taka, że zapomniałem dać jednej rzeczy wszystkim, więc dajcie mi poprawić uno sekundo jedną rzecz. No i każdy dostał 64 crafting table, bo tego oczywiście, kurde bele, nie ma, więc ja już tutaj dałem. Generalnie jest to se trybik, który można było na świętej pamięci, kurde bele, jak pamiętacie, Octane MC zagrać. No ale no niestety nie można. Wiecie dlaczego? Bo Octane nie istnieje. Także no, żeby każdy wiedział. Dobra, ale nie obijając, dając backstory oczywiście dalej. Gramy dzisiaj, słuchajcie, w taki tryb, no, może on na Octanie co prawda nie był, ale to jest jeden z klasycznych trybów UHC. Jeden z klasycznych, jeśli chodzi o datapaki. To jest jedna z pierwszych tak naprawdę gier, no pamiętamy wszyscy strumykowo, to prawda to nie było UHC, tylko to był serwer po prostu. No ale mniej więcej to jest jeden z pierwszych takich tych datapaków sobie klasycznych. Więc postanowiłem, że dzisiaj, słuchajcie, z tej racji, że to jest jeden z klasyków tak naprawdę był na Octa. No okej, to ja już nie pamiętam, po prostu to jest już tak stare czasy, że ja pierdzielę. No ale postanowiłem, że sobie mniej więcej zagramy wszyscy. Było normalnie głosowańsko między random dropy a random craftingi, no ale dzisiaj padło na random craftingi, więc jakbyście chcieli odcineczek z random dropów, pamiętajcie napisać komentarz, moi drodzy. No i oczywiście piszcie też, które z dawnych takich datapaków, co kiedyś sobie walnęliśmy materialik, byście chcieli po raz kolejny zobaczyć. No ja jestem otwarty na wszelkiego rodzaju propozycje, będzie mi naprawdę miło, jak napiszecie mi masę komentarzy po prostu. A w tym czasie co? Ja muszę sprawdzić sobie oczywiście wszystkie moje craftingi. Wytyfy is okej, to jest ciekawe bardzo. Oczywiście wszelkie craftingi będą nam się tu prawdopodobnie odblokowywać, więc ja muszę sobie, kurczę blady, sprawdzić. Tu mam płotki, to mi raczej nic nie da. Ale jest jeszcze crafting między żwirem a tym i z tego mogę, okej, zrobić sobie koper. Bardzo fajnie w sumie. No i żeby nie było też, że nie mamy kompletnie żadnych rzeczy, to każdy na start dostał sobie siekierkę, kilofik i normalnie po trzy chlebki, więc coś tutaj każdy będzie miał, nie? Tak wam powiem. Okej, endrody, jakby każdy wie, co można z endrodem zrobić, pistonem i owcą.
Automatyczną farmę wełny oczywiście, a o co wam chodzi, małe zbokulce. A i żeby było tak, słuchajcie, troszeczkę więcej, to ja myślę, że dzisiaj w ogóle będzie dwie rundy PvP, tak sobie myślę przynajmniej, jeśli chodzi o to. Tak, żeby było powiedzmy dynamicznie, fajnie, energicznie, a zarazem żeby... Okej, andezyt jest trochę nużący, sadg, ale powiem wam tak, żeby nie było, że tutaj coś jest nie tak. To jest oczywiście datapaczek na najnowszą wersję, więc tutaj oczywiście... O kurde, to mi... O, w to mi grać, że tak powiem. No to już mam jedną, słuchajcie, użyteczną rzecz. To moi drodzy, chciałem powiedzieć. Ja chciałem wam powiedzieć, że kurczę, generalnie to łapkę <laughs> tak, ja już się zapędziłem. No ale generalnie jak chcecie zagrać sobie w taki trybek razem z nami i w ogóle i fajnie, napiszcie widzowie, że jest fajnie, napiszcie im. Nieważne czy jest, napiszcie im, że jest fajnie. To generalnie zapraszam bardzo serdecznie na transmisję na żywo, moi drodzy, a ponieważ tam naprawdę można sobie pograć w różne takie trybiki. O, ho, ho! Chyba ktoś sobie już nie pogra drugiej rundy. Dobra, ja tu sprawdzam czeku bloki, serio, Deep Slate, okej? Nie wnikam, szczerze? Boże, teraz patrz, normalnie będą mnie tu, te wrabiają widzowie, oni was w ciula robią, ja bym nie słuchał, co oni piszą. Generalnie moi widzowie się nie znają, nie? Jeśli o to chodzi. Mam 6 tarcz, gratuluję. Może z kryzysem se poradzisz. Tym znowu zacząłeś, nie moja wina. O tak, najlepiej zwalić na innych, mhm. Nie będę dokończał, skąd to nauka. A admin, czy możemy jeszcze po jednym piecyku dać wszystkim graczom generalnie, bo tak zapomniałem w sumie. A to taka w sumie fajna rzecz, bo pieca w sumie to nie ma generalnie <laughs> w ogóle w craftingach. Niestety, dobra, tutaj raczej nic nie będzie. Tutaj mamy blok kopru, okej, to mi się podoba. Tutaj mamy łóżka, interesting. Tu mamy slaby i tutaj mamy diort, okej, z tego się nie da nic zrobić. Czy coś jest jeszcze? Raczej nie, ale mamy piecyk już, który nam admin tutaj normalnie give'ował wszystkim, bo zapomniałem, słuchajcie, dać każdemu graczowi piecyk, bo też zapomniałem po drodze, że oczywiście do crafting piecyka też się zmienił. Ja sobie tutaj inteligentnie wyjdę na powierzchnię trochę bardziej i myślę, że węgla to ja też będę zbierał więcej, no bo kurde, co wam powiem, moi drodzy, węgiel to fajna rzecz, jakby nie było, nie? Ja sobie tylko jeszcze fajery tutaj przepalę, prawda, żelazko i patrzymy zaraz, co tam jest. Łoteczek, ja nie wiedziałem, że tu piecyki też są randomizowane. Ja szczerze klikałem tylko i wyłącznie craftingi. Więc czuję się oszukany w tym momencie, ale dobra, no można, prawda, przyjąć, że oczywiście piecyk też jest craftingiem, tylko, no kurde, schodów to ja akurat mało potrzebuję. Może, a nuż widelec mi da jakiś fajny przedmiot tutaj jeszcze. Ja chyba mam problemy z internetem, tak mi się wydaje, albo Discord coś szaleje, bo mi się wyłączył. Tak, wyłączył mi się Discord, ale to nie moja wina oczywiście. Dobra, tutaj mamy to, czyli inaczej mówiąc, jedzenia sobie nie pozbieramy w ten sposób, okej. Jest jeszcze jedna opcja, przepalenie cobblestone'a. Kurczę blade, dobra, to se muszę wyjąć, bo oczywiście znowu mi się przybagowało. No i tak naprawdę nie wiem, diamenty poszukam, bo one mają całkiem sporą ilość tutaj różnych opcji craftowania. Stone cutter, really? Nie, powiedzcie mi proszę, że to... <laughs> Co ty gadasz? Co ty, człowieku, pingolisz tu do mnie, stone cutter? Okej, ale generalnie gówno daje nam to tak naprawdę, bo mało co ten. Ale widzę w tym potencjał, nie? Jakby taki jest troszeczkę potencjału w tych blokach. Cyfer diamenty to 6 diorytu, okej, 6 diorytu, wy, ty, fy, w sensie w jakim? Płot! Tak, przede wszystkim to dzięki, mordo, ale po drugie to chciałem powiedzieć, że tak w sumie zakazane jest podpowiadanie, nie? Tak tylko chciałem powiedzieć. I w ogóle 10 minut do startu PvP, moi drodzy. Dobra, tak się ponoć. O, the fuck, robi diamenty, okej. To od razu tak, cegła, cegła, fajna rzecz. Dobra, patyków w dalszym ciągu nie mam. Mam dwa stonecuttery, to mnie niezwykle cieszy, słuchajcie, bo to może mi trochę dać, ale teraz mi chłop przypomniał! Przecież teraz, kurde, z tych wszystkich tych, no to są, kurde, wszelkie możliwe konfiguracje. Ja pierdyle, ale mi to dało teraz bloków, zaraz posprawdzamy. Dobra, stone cutteren machen normalnie, dobra, dirta się nie da, nie wiem, co chciałem. Wow, wow, this is so amazing. Kwarc, papier, okej. W sumie trzy papiery bym sobie wziął, bo się może przydać poniekąd. Quartz pillar to raczej nic. No i z tego też już raczej nic nie zrobię. Pytanie tak, no z ciebie to nie bardzo mogę cokolwiek, no bo to kolejne złoto, nie? I tak sobie myślę teraz, tak hipotetycznie, no z tego robi się Polish Andezyt, więc to jest w ogóle hit roku, że trafiliśmy na randomowych craftingach, <laughs> oczywiście normalny crafting, ale co ja bym chciał? Ja bym chciał jeszcze sobie jakiś andezyt dozbierać, razy 4 myślę, no i zrobię sobie jeszcze blok złota. Dobra, jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę sprawdzić. Pyk! Dobra, żółty kwiatek, nie wiem, czy żółty kwiatek sprawdzałem. Nie sprawdzałem. Holy! Okej, mam sztabkę złota. Ty, bo tam w sumie nic nie znajdę na lodowym biomie, nie? Lipa! Ja jedyne, co mogę znaleźć, to Sandstone! O cię kurde, zapomniałem o tak powszechnym. To znaczy ten blok nie jest aż tak powszechny, ale kurde, przecież to ma tyle craftingów, człowieku, dawaj mi to wszystko normalnie tutaj, pięknie, ładnie. Ty, i w ogóle tak sobie zdałem sprawę, moje pytanie to takie podstawowe jest w tym momencie, czy stone cutter normalnie jak tutaj mamy i sobie tak włożymy, wooden pickaxe. Polemizowałbym, czy to mi jest potrzebne, ale na pewno to mogę sobie wziąć, bo z tego się da inny crafting zrobić, więc ja sobie teraz, człowieku, biorę hajbele. 9 paintingów, no oczywiście jakbym chciał coś ozdabiać, to super elo elo, ale na pewno to się, człowieku, tak. Z tego, co mi się wydaje, dokładnie, craftingi są inne w craftingu, a inne tutaj. Block of coal razy 6, dawaj mnie to. Ja tu kurde. <laughs> Co jest? 9 kasków skórzanych. Okej, to mi się podoba, szczerze. To jest fajna opcja, fajna konfiguracja, ale ja sobie patrzę dalej. Łóżka, no to tak mniej mnie interesuje. Mateusz Wajchę przełóż. <laughs> Nie wiem, kurde. Block of drzwi chciałem zrobić, czy coś takiego. <coughs> Chyba wszystkie rzeczy ze Sandstone'u tak naprawdę sprawdziłem, nie? No bo to jest. No raczej wszystko.
Dobra, to mamy kolejną fajną rzecz, kurde bele. Trochę tarczy chociaż mam na sobie. Gorzej, że siekierę sobie tak zużywam. W sumie mógłbym ją oszczędzać, bo nie dostanę nowej. Nawiasem mówiąc, mam tu jeszcze paper i mam tutaj jeszcze skórę i <laughs> mogę zrobić sobie pół blok, dobra, to lepiej leć. I normalnie, człowieku, zwiewamy. Io, io, kurde, nie ma! OWKP normalnie mnie, człowieku, goni w tej chwili. Ja bym cię pogonił, chopie. Ja ci dam, ja kurde łódkę mam, człowieku. Ja tutaj all inclusive se podróżuję. No, przyjacielu, ja ci powiem tak. Ja nie wiem, co ty chcesz ode mnie. Ja sobie idę w tą stronę, w swoją stronę i kurde nie będzie mnie gonił żaden off KP normalnie, patrz tutaj, o. Ja tu higher groundzik, prawda, zajmuję w tej chwili. On chyba nie ma, słuchajcie, TNT, to mnie cieszy akurat. Dobra, ja bym se tutaj, wiecie, tak zagrał taktycznie. Siemasz, przyjacielu, dzień dobry, pyk, o kurde. To nie było mądre, to nie było mądre kompletnie. <laughs> Zrobiłem najgłupszą rzecz w Minecrafcie ever. Dobra, Van Banek, siema. La, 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 moje HP, kurde, zaraz mi się skończy. Muszę uciekać, muszę uciekać. Dobra, tu jest border. Van Banek jest za mną, kurde. I tam jest jeszcze OWKP, nie? Więc ja muszę na nich obu uważać, że tak powiem. Mamy tu co prawda ryby, ale z nich nic nie zrobię w tej chwili, bo <laughs> za border to ja wyjść nie dam rady. Mam sugarcane'y do wydupcenia, do wydupcenia, szczerze. Ani jedno, ani drugie mi się nie przyda. Van Banek padł przez make fake'a normalnie. A ja teraz muszę się rozglądać, słuchajcie, bo niewiele mi żyćka zostało. Także, no, troszeczkę bym tak powiedział, niefartownie dzisiaj mi się zdarzyło w tej rundzie przynajmniej. Mam nadzieję, że druga runda mi troszeczkę szczęściem dopasi bardziej. A być może jakieś fajne itemy tam dostanę, aczkolwiek no jest jeszcze taka turbo mini szansa, ponieważ jest jeszcze jeden crafting. Gdybym ja tylko wiedział, że te piece od razu przepalają, słuchajcie, to ja bym tu na 1000 milionów procent. Jestem też ciekaw, czy inny piec daje inne rezultaty oczywiście, bo to też tak może być na przykład. A póki co ja się tutaj człowieku kminię i patrzę, co tu będzie. W ogóle to jeszcze jeden rodzaj ryby tutaj jest, ale ja jej raczej nie złowię w tej chwili, bo jest trochę za daleko. I mamy sztabkę żelaza, okej, ze sztabki żelaza. What the fuck is grindstone? Serio? Czy ja na przykład w grindstone, nie wiem, mogę. Okej, nic nie mogę tu zrobić. Trochę sadgę. Dobra. Co wam powiem, kurde, chomik, ja pierdyle. Ale susi baka po prostu, mało hp jaka mi zostało. Mam nadzieję, że to jakoś się jeszcze utrzymam chociaż przez chwilę. No bo powiem wam, kurde, czuję kpinę, jak przez chwilę zaraz zginę. <laughs> Muszę, kurczę, tu bezpiecznie podchodzić. Czytaj Walabek, dobra, Warcabek, spokojnie, tam się uspokój. Ja zawsze przeinaczam niki. Co my tam mamy? Tam mamy ziomka, co podskoczył sobie. Kurde, bele. A, piecyka nie zebrałem, no to fajnie, że te ryby tu są. O, coś my tu mamy, ale to tylko słabe rzeczy. Dobra, to mi się. O, ale to mi się przyda! Dobrze, cyfer, kurde, zbieracz śmieci, nie?
To druga runda nie UHC? Ta, drugą zagramy bez UHC. Dobra, powiem wam tak, ktoś tutaj higher grandzik trzyma nade mną i myśli, że jest lepszy, bo ma kurde higher grandzik. Ty myślisz, człowieku, co ty sobie kurde bele ten? A to są itemy, nie gość, okej. Cześć, siema! Fucking way! O, taki cwany. Widzimy się na kolejnej rundzie. A, żartowałem, oczywiście jeszcze pospektujemy, co tu robią nasze ziomeczki. Kubos, kurde, normalnie. <laughs> Uuu, o Boże, widzieliście tak jak ja chciał zabłysnąć, kurde, no i zabłysnął głupotą oczywiście. To znaczy o sobie mówię, nie o Kubosie w tym momencie. Ale Kubos jest spoko ziomek, nie, generalnie, tylko no kurde bele, to mu nie wyszło akurat. Także, cześć Walabek. Chcę wiedzieć, co tu się dzieje, chłopaki. Dobra, administracja jak zawsze ma swoje zabawy. Ja nie będę ich oceniał, dobra? Wy też tego nie róbcie. Oni po prostu bawią się inaczej niż my wszyscy. To jest tak zwany ten twój kuzyn, nie? Każdy ma takiego kuzyna, słuchajcie, to moja administracja jest tym kuzynem. Wszyscy są tym kuzynem tak naprawdę. Aczkolwiek, póki co wam powiem jeszcze z takich ciekawostek, że jak na razie Mac Kwacz tutaj biegnie sobie do NV... To jest NVVM, to nie jest NVM, tylko NVVM. Jakiś kurde człowieku normalnie do kwadratu bym powiedział. No aczkolwiek tutaj ucieczka została, słuchajcie, przeprowadzona prawidłowo. Mamy shiftującego Alexa normalnie za drzewem. No i powoli border właściwie już stanął, czy ja mogę go uruchomić po raz kolejny? Dobra, i nie będzie tak, że to se powoli idzie. Oj kurde, Arlem, ale ty żeś wykorzystał tą akcję, aleś ty moim bohaterem jest. O, moi drodzy, to już chyba pozostali gracze tak naprawdę. Dwóch finalistów, Arlem i Enderite. O kurde, Arlem człowieku na lagach, ale proszę, jakie tutaj piękne uderzenie zrobił. No i to jest zwycięstwo pierwszej rundy, a my słyszymy się w PvP w kolejnej, moi drodzy. No i co? No i startnęli, kurde. No i zaczynamy, moi drodzy. Dobra, kurczę, że tak powiem, jakiś set jest. Jakaś broń? No kurde, bardziej niż jest. Duża ilość szczęścia? Tak w połowie. Więc jakieś szanse tu mam. Coś nie coś potrafię w tej rundzie. Mam nadzieję, że sobie coś poradzę, kurczę blade. Tu jest regeneracja zdrowia. What the fuck, dobra, to jest gąbka. Tu jest regeneracja zdrowia, więc jakoś tak, kurczę, może nawet lepiej będzie. No aczkolwiek, no oczywiście mam nadzieję, <laughs> że jakoś dam sobie radę cokolwiek zdobyć. Dobra, mogę spróbować sobie jeszcze buty. Ciekawe, że tak powiem, to by była fajna opcja. I teraz tak, muszę namierzyć jakiegoś przeciwnika. Najlepiej, żeby miał spodnie, albo miał nawet lepszy hełm ode mnie. Ja sobie to wiadomo zabiorę, kurde. Póki co, słuchajcie, mam mieczyk. Dobry, tam mamy Juleczkę. Juleczka, co ty tam masz? Ty tam chyba nic nie masz, więc ciebie, kurde, oleję na razie. Julka to mnie nie interesuje, kurde. Ach, ty Julki z Twittera po prostu. Ja nie wiem, kurde. Dobra, weźmy sobie tak psztrąga jakiegoś, albo nie wiem, śledź, kurde. Nie wiem, co to za ryba jest, dobra. W skrócie, jakbym miał to powiedzieć.
Weźmy sobie ich kilka może, przepalimy zaraz sobie na brzegu jakąś jedną. Gorzej też, że nie mam absolutnie przy sobie, kurde, łódki. To mnie trochę martwi, bo w poprzedniej rundzie, jak pamiętacie, łódka dużo dała, nie? W ogóle możemy przepalić sobie ten żelazny kilof i maybe coś z niego otrzymamy. Oh, damn, fall damage, Tomasz. No to masz problem w tej chwili, że tak powiem. Dobra, cooked salmon, okej, to jest fajna opcja, że tak powiem. Jedzenie, całkiem fajnie. Dobra, ja się muszę oglądać wokół siebie, bo mi zaraz, kurde, ktoś The fuck? Tak, fall damage jest włączony, dokładnie. Dobra, Juleczka gdzieś tu uciekła sobie. Ja muszę też patrzeć koordynaty. Koordynaty? No takie nie zgorsze bym powiedział, jeśli chodzi o odległość od spawna. To myślę, że tutaj, kurde, zaraz kogo spotkamy. Aczkolwiek ja sobie chyba pobiegnę na drugą stronę mapy, bo ja sobie tutaj się pokręciłem. No tutaj spawna nawet widzimy, słuchajcie. Jest sobie, kurczę blade. I cóż ja mogę powiedzieć? Idę sobie, kurde blade, w tą stronę. No i liczę na to, że spotkamy kogoś, kto faktycznie będzie miał gorszą broń, ale lepszą zbroję, nie? Bo chciałbym, kurde, bardzo dropnąć z kogoś na przykład klaciora, albo z buciory, spodniory, cokolwiek, kurde. No, butów to lepszych raczej nie będę miał. I PogChamp! Czy on naprawdę miał krystale? O, ja walę, tu krystale. Jakby ten, Kubos, wiesz, ja ten, mnie tu nie ma. Jakby co, to ten, to ty kontra ja, to wiesz, to nie jest dobry pomysł, nie? Rozumiesz, prawda? Tak myślę. Dobra, ja to bym sobie te rzeczy w sumie tutaj posprawdzał, co tu mamy. Czekajcie, tak patrzę, krystale. Jakbym tak obsydian miał, to bym se, kurde bele, wiecie, coś tego walnął. No definitywnie nie chcę pod Kubosem stać, bo on to mi higher ground zrobi. Ma miecz taki jak ja, hełm ma lepszy, no ja spierdzielam stąd. Nie ma opcji po prostu. Fuck, fucking drzewo. Dobra, on idzie za mną. Spieprzam. Nie przepieprzaj, wieprza pieprzem, zapieprzysz pieprza pieprzem, kurczę blade. Dobra, on chyba idzie za mną. Oj, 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 źle. Dobrze. Swoją drogą, moja propozycja to jest takie coś, żebyśmy dodali, słuchajcie, opcję grania w ten tryb z customowymi craftingami na dodatek. Możecie napisać, co ty myślicie w komentarzach. Kurde, ścięło mi. Ło, lag chunk! No fucking way, widzieliście to? Ścięło mnie. Bra. Tak chciałem tylko powiedzieć, że zginąłem przez laga, nie? Absolutnie, absolutnie, kurczę, ten. To nie była moja wina, że przegrałem teraz. To wszystko przez te lagi. Tak, bo to dokładnie były lagi. O kurczę, ale enchantowane? Co wy macie? Ej, no powiem wam, What the hop? Chłopaki chyba z główek trafili te klaty, szczerze mówiąc, chociaż szczerze, koksik jest! Z klatek jest tak naprawdę mała szansa, w sensie, że wypadnie z główki klata, no ale powiem wam nieźle, kurczę blade, Just Jolly tutaj mamy Hugo, tu mamy Hugo, tu mamy Kubosa, no ale Kubos, kurde, koksa nie zebrał. O nie, to jest zły ruch, słuchajcie, to jest zły ruch. Ten z tym koksem to jest takie połączenie, że ja was proszę, nie? Jedynie jakby zagrał na krystale Kubos, to by mu dało jakieś szanse, nie? Wydaje mi się. Aczkolwiek, no, co ja powiem, słabo raczej w tym momencie cokolwiek tutaj zgrać może Kubos. Pytanie, czy ktoś jeszcze się ostał, czy ktoś jeszcze żyje? No na mapie niby no, nie widzę nikogo w sumie. Tak jakbym miał obstawiać, to są ostatni gracze właśnie. World Border oczywiście, słuchajcie, ruszamy, no bo to nie ma tak, że to już skończyło się iść, nie? No ale powiem wam tak, no trzymam kciuki za Kubosa, że coś tutaj zagra, bo to dwóch mocnych spoceńców jest jakby nie było w tej chwili, nie? Chłopaki tak potem dają człowieku, że aż zaczął padać deszcz w Minecrafcie i to na pewno trzeba powiedzieć. Dexon jeszcze jest, ale Dexon, kurczę, to cienkie piwo przy nich dwóch, że tak powiem, bo teraz szybki oklep dostał, kurde, od Kubosa. Kubos, kurde, dostał na plery wjazd normalnie od Hugo. No powiem wam nieciekawie. Tu by była ładna sytuacja, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, ale trzeci zaczął uciekać zamiast, kurde, korzystać. No powiem wam tak, no powiem wam, kurczę, no słabo, słabo. <laughs> Słabo, bo Hugo znowu wygrał, nie? No jakby, kurczę, to jest bardziej niż pewne i congratulations dla zawodnika po prostu. No tutaj nic innego nie można powiedzieć niż gratulacje dla Just Jolly, czyli inaczej mówiąc dla Huga. A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, to było klasyczne UHC, moi drodzy. Piszcie, który rodzaj UHC chcielibyście jako kolejny z tych takich starych, co graliśmy kiedyś. No i łapę w górę, subscribe the channel, no i do zobaczenia na streamie. Cześć!